Wouldn't lie to you, doesn't matter what I do. She's got a hold on me. She knows how to drive a truck, but she lets me pick her up when we're going dancing. My heart stops beating when my headlights shining on her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing with me. She's so damn out of my league. She's a little
No cześć kochani, słuchajcie, zwracając uwagę na to, że moja lodówka jest praktycznie pusta, udało mi się wyczarować nawet fajne śniadanie. Mam tutaj buratę, chlebek, sałatę, zioła, ym, pomidorki. Nie jest źle.
country. Yeah, she's my country girl. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She can let her hair down, but got her feet on the ground. I can't get enough of her. She can drive me so wild just with that sweet smile, and there's nobody else for me. My heart starts racing every time.
Zanim nałożę krem, twarz spryskuję nawilżającym tonikiem hydrolatem z serii CLEAN SHOT. Tutaj w składzie znajdziemy sześcioprocentowy kompleks elektrolitów oraz takie hydrolaty jak hydrolat z róży, z zielonej herbaty czy neroli. Ja używam tego kosmetyku na trzy sposoby. Właśnie jako toniku przed dalszą pielęgnacją, jako mgiełki zwilżającej maseczki oraz jako nawilżenia, odświeżenia w ciągu dnia na makijaż. Pod oczy nakładam teraz serum serii Magic Lift Contour Correction, krioterapia, stymulujące serum napinające pod oczy i na powieki. Serum wykorzystuje terapię zimnem, co jest niesamowicie przyjemne z rana szczególnie. Ja bardzo lubię po obudzeniu wymasować sobie okolice pod oczami tym chłodnym rolonem. W składzie znajdziemy ośmioprocentowy aktywny kompleks z diamentową esencją, neuropeptydy, kofeiny i komórki macierzyste. Serum to niweluje opuchliznę pod oczami, nawilża i ujędrnia skórę. Kremu użyję również z tej samej serii, to jest Eveline Prestige Magic Lift Contour Correction i tutaj mam ultraaktywny krem odmładzający. Tutaj w składzie znowu znajdziemy ośmioprocentowy aktywny kompleks, diamentową esencję, multipeptydy, witaminę C oraz kwas hialuronowy. Krem ten ma działanie przeciwzmarszczkowe, uelastycznia skórę, nawilża ją dobrze i przy tym redukuje przebarwienia. Bardzo odpowiada mi konsystencja tego kremu, ponieważ ona jest taka kremowa, bardzo nawilżająca, a przy tym szybko wchłaniająca się i odpowiednia pod makijaż. Nakładam sobie teraz szybko podkład, to jest jeden z moich ulubionych podkładów od Eveline Cosmetics, Wonder Match Lumi. Podkład ten ma S P F dwadzieścia, znajdziemy tutaj takie składniki jak kwas hialuronowy, niacynamid czy witamina C. I ja uwielbiam to świeże, piękne glow, które ten podkład zostawia na twarzy. Ja używam najciemniejszego kolorku dwadzieścia pięć. Jeżeli chodzi o korektor, to zrobimy sobie teraz pierwsze wrażenie, bo jeszcze tego produktu nie używałam. Mam tutaj LIQUID CAMOUFLAGE, formuła wodoodporna. Bardzo mnie to zaciekawiło, to będzie coś świetnego na wakacje.
Bo ja jednak na plaży nawet lubię sobie coś tam, wiecie, pozakrywać. Long Lasting formuła dwadzieścia cztery godziny i to jest korektor taki mocno kryjący, czyli świetny na jakieś niedoskonałości, ale przy tym ma nie wysuszać i dodatkowo nawilżać skórę. Tutaj mamy dodatek kwasu hialuronowego, także nadaje się również pod oczy. I teraz w ogóle też wyszedł nowy kolor zero pięć, który ja właśnie wybrałam. Jak widzicie, ja sobie po prostu rozświetlę twarz tym korektorem. Okej, jak widzicie, korektor wygląda pięknie. Cienie pod oczami są zakryte, skóra jest taka wygładzona i rozświetlona. Jak będzie się jeszcze utrzymywał cały dzień, nie będzie wchodził w załamania, to będzie super. Kolejną nowością u mnie od Eveline Cosmetics jest płynny rozświetlacz z serii Wonder Match. Płynne róże z tej serii dobrze znacie. Ostatnio też pokazywałam Wam bronzery, które wyszły. Dzisiaj tego bronzera sobie też użyję. Najpierw wykonturuję sobie twarz. Zobaczcie, te bronzery w płynie naprawdę bardzo szybko się blendują. O! Ja Wam oczywiście wszystkie produkty, które dzisiaj używam, podlinkuję z numerkami. I tym sposobem, kochane, mamy nowe usta. No dobra, próbujemy teraz rozświetlacza. On ma nam nadawać taki efekt perłowo-glossy. No i rzeczywiście, zobaczcie, to jest taka tafla. Wygląda to niesamowicie naturalnie, jak taki naturalny glow naszej skóry. Dobra, teraz się troszkę przypudruję, postaram się nie przypudrować sobie tego rozświetlacza. Pod oczy użyję mojego ulubieńca, o którym Wam ostatnio wspominałam, to jest Better Than Perfect i to jest wygładzająco korygujący puder pod oczy. Zauważcie, że ten korektor cały czas był nieprzypudrowany i nic tutaj póki co nie wyszło w załamania, także dobry znak. Ja ten puder pod oczy bardzo lubię, ponieważ on nie wysusza skóry i tak wygładza te okolice pod oczami. One wyglądają naprawdę bardzo dobrze. A resztę twarzy przypudruję pudrem z serii Wonder Match. To jest ten puder z pyłem ametystowym. Bardzo go lubię, bo on jest taki delikatny, nie wysusza skóry, nawilża ją wręcz, tak ładnie rozświetla i matuje przy tym. Jeżeli chodzi o cienie do powiek, to użyję tutaj palety Eveline Cosmetics Charming Mocha. Myślę, że Was nie zdziwię. Tą paletę pokazywałam Wam już naprawdę mnóstwo razy. Bardzo ją Wam polecam, jeżeli również macie niebieskie oczy, ponieważ te cienie tutaj, takie brązowe, miedziane, przepięknie podkreślają właśnie niebieską tęczówkę. Ja tą paletę uwielbiam. Wszystkie kolory, których dzisiaj używam, wrzucę Wam oczywiście w opis. Z serii Varieté wyszły ostatnio nowe kolorowe, płynne eyelinery. Eyelinery te są dostępne w czterech kolorach.
Ja najbardziej zwróciłam uwagę na kolor zielony. Bardzo mi się spodobał, jest przepiękny, taki intensywny. Tak sobie wymyśliłam, że na początek nałożę jak zawsze czarny eyeliner i tutaj mam mój ulubiony eyeliner również z serii Varieté. I na ten czarny kolor nakładam teraz zielony eyeliner. Ma on wyjątkowo trwałą formułę, także to będzie świetny produkt na lato. Wykończenie jest takie półmatowe, satynowe. Jak wiecie, ja rzadko eksperymentuję z kolorami, ale ten zielony kolor w połączeniu jeszcze z tymi miedzianymi cieniami, no wygląda przepięknie. Bardzo mi się ten efekt podoba. Dajcie znać, co o tym myślicie. No dobrze, kończymy już makijaż. Na usta nakładam jeszcze moją ulubioną pomadkę z serii Wonder Match. To jest kolor Caramel. Na pomadkę nakładam jeszcze mój ulubiony błyszczyk Diamond Glow w kolorze Caramel Ice Cream. I makijaż jest gotowy. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się podoba. Ja jeszcze przypominam, że Eveline Cosmetics ma teraz swoją niemiecką stronę internetową eveline cosmetics kropka de. Na stronie trwają obecnie promocje do minus pięćdziesiąt procent i codziennie pojawia się nowa okazja. Także linka zostawię Wam w opisie, koniecznie zajrzyjcie.
She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She can let her hair down, but got her feet on the ground. I can't get enough of her.
Słuchajcie, wróciłam do domu i czekała na mnie paczka. To jest sukienka, którą zamówiłam. Od razu przymierzyłam, bo nie mogłam się doczekać. Mówię, od razu Wam pokażę. No i powiem Wam, że bardzo mi się podoba. W ogóle ja uwielbiam sukienki. To jest moja ulubiona część garderoby. Po pierwsze, bardzo nie lubię kombinować. Jaka bluzka do jakiej spódnicy, czy do jakich shortów. Wolę tutaj sukienkę. To jest bardzo <laughs> łatwe rozwiązanie. No i w sukienkach zawsze wygląda się mega, mega kobieco. Ja w ogóle ostatnio też lubię taki styl. Nie można powiedzieć, że retro, ale tak troszeczkę, tak delikatnie retro. No, bardzo kobieco wygląda. Sukienka na pewno zostaje, wrzucę Wam linka i moi drodzy, od razu chciałam Wam polecić te buty, które mam. To są skórzane buty, zamówiłam je dwa tygodnie temu chyba, od tej pory cały czas w nich chodzę, bo są tak wygodne. Jak widzicie, obcas wcale nie jest jakiś bardzo niski, a naprawdę tak się super w nich chodzi, także koniecznie Wam wrzucę linka. Jak widzieliście na przebitkach, byłam u dentysty, właśnie wróciłam. Byłam na profesjonalnym czyszczeniu zębów, w Niemczech nazywa się to profilaksę. Wiecie, ściąganie kamienia, usuwanie przebarwień, piaskowanie. Ja chodzę na takie czyszczenie raz w roku i w zeszłym roku byłam w listopadzie chyba i powiem Wam, że już teraz, po dosyć krótkim czasie, pojawiły mi się na dole takie przebarwienia, naprawdę tak nieładnie to wyglądało. Nigdy czegoś takiego nie miałam. Te przebarwienia były brązowe. Na pewno jest to od picia kawy, dużej ilości kawy i od herbaty. Także stwierdziłam, że tak chodzić nie mogę, wybrałam się do dentysty, no i słuchajcie, ząbki po takim czyszczeniu są jak nowe. Bardzo Wam to polecam. I słuchajcie, te przebarwienia mnie tak przeraziły, że teraz kawę będę piła przez słomkę. Odgrzebałam, słuchajcie, dzisiaj moją książkę kucharską Jamie Oliver pięć składników. Może pamiętacie, ja kiedyś jej praktycznie codziennie używałam, ale ostatnio jakoś do niej nie zaglądałam i mówię, Czas najwyższy powrócić, bo to są naprawdę bardzo szybkie, fajne przepisy. I wyszukałam przepis na taki makaron z wędzonym łososiem. Zobaczcie, tak to wygląda, tak bardzo orzeźwiająco letnio. Ja w ogóle uwielbiam takie proste makarony. Im prostszy, tym zazwyczaj lepszy. A te pięć składników, o których mowa, to wędzony łosoś, szparagi, nadal korzystam, a co? Cytrynka, creme fraiche i makaron. Takie przepisy to ja lubię.
Sweet memories of a town I loved, but oh,
Słuchajcie, tak się wkręciłam w Outlandera, że cały czas łażę z telefonem, jak wieszam pranie, jak coś gotuję, no cokolwiek w domu, cały czas łażę z telefonem i oglądam.
self in my mind, were you the one that got
Końcówki sobie odcinam, bo to zawsze ładnie wygląda. I w przepisie jest napisane, żeby połowę szparagów tutaj tak poobierać na takie paseczki. Tak średnio mi to trochę wychodzi moją obieraczką. A resztę po prostu pokroić w plasterki.
You made me happy, we danced through the night. Life was music and I was your wife. Time flies and the years went by. Still I tried. Oh, sweet memories of a town I loved by.
Ok, wrzucam teraz makaron. Podsmażamy teraz łososia na mocniejszym ogniu. Dodajemy do tego szparagi.
Myself in my mind, were you the one that got away? Went for the dream.
I podsmażamy to tak długo, jak gotuje nam się makaron, czyli w moim przypadku dziewięć minut. W ogóle dziewczyny, pragnę Wam bardzo, bardzo podziękować za cudowny odzew pod poprzednim filmem. Babcia Grazia również dziękuję, że tak ciepło ją przyjęliście. I właśnie pod tym ostatnim filmem z babcią dostałam piękny komentarz, już go Wam czytam, bo chciałam się do niego odnieść. I to idealnie ukazuje, jaką ważną rolę pełni kobieta w domu. Tworzy wspomnienia kulinarne, tradycyjne, tworzy cząstkę w domownikach, do których chcemy wracać. Szkoda, że to wszystko się zaciera i jest tylko chłód pastelowo-beżowych kolorów. Szkoda też, że kobiety robią przykrość innym kobietom tylko dlatego, że wybrały tworzenie ogniska domowego zamiast kariery. No właśnie, kobieta pełni naprawdę bardzo ważną rolę w rodzinie. Tworzy wspomnienia, często wspomnienia kulinarne, tak jak napisała Wicka. Tworzy atmosferę, emocje, bliskość, to ciepło domowego ogniska tak zwane. Tworzy takie domowe rytuały, które często pamiętamy przez całe nasze życie. Bo na przykład takiego smaku szarlotki babci Grazi no nie da się zapomnieć. I właśnie tak jak mówię, takie drobne domowe rytuały pozostają w naszej pamięci na całe życie, bo takie rytuały, taka rutyna, na przykład ym, ciasto pieczone co niedzielę, daje nam takie poczucie bezpieczeństwa. Ja właśnie jestem na etapie tworzenia z Jamiem takich naszych rytuałów. Bardzo bym chciała, żeby później mój dorosły syn wspominał swoje dzieciństwo, wspominał zapach ciasta, wspominał, że co niedzielę na przykład robiliśmy to i to. Ale przeszłam teraz na temat rytuałów, ale w komentarzu został jeszcze poruszony ważny aspekt, jakim jest wybór drogi życiowej przez kobiety. Kobiety w dzisiejszych czasach mają trochę więcej możliwości. Mogą też często wybrać, czy chcą dbać o to domowe ognisko, czy chcą się rozwijać zawodowo. Większość kobiet stara się oczywiście łączyć te oba elementy ze sobą, co jest nie lada wyzwaniem. Ale słuchajcie, dążę do tego, że wybór kobiety powinien być szanowany, niepodważany, bez względu na to, jaką ona drogę wybierze. Każda kobieta, każda z nas powinna mieć możliwość decydowania o swoim życiu bez obaw o ocenę ze strony innych. Chciałabym Was zachęcić do refleksji nad tym, a właściwie moja Wicka zachęciła mnie do refleksji, ja zachęcam teraz Was. Kurde, dziewczyny, wspierajmy się. Każda z nas jest wyjątkowa, jest ważna, pełnimy naprawdę mnóstwo bardzo ważnych ról, czy to w biznesie, czy to w rodzinie. Przecież nikt inny nie zrozumie tak kobiety jak druga kobieta. Tylko my wiemy, co czujemy, z jaką presją na co dzień się spotykamy. W przeróżnych kwestiach, czy to jest yy, dom, czy to jest biznes, czy to jest macierzyństwo, czy to jest wygląd. Jesteśmy ciągle oceniane, krytykowane. Każda z nas codziennie staje na wysokości zadania i tak jak potrafi najlepiej stara się wszystkie obowiązki ze sobą pogodzić. Tylko my same wiemy, jak ciężko jest być kobietą, prawda? Także wspierajmy się, naprawdę. I doceniajmy też może tą różnorodność wyborów, że każda z nas po prostu jest inna. No, to był, moi drodzy, Deep Talk Cooking with Ewelina. Ja już to sobie przyprawię pieprzem i solą.
My I chased happiness, ended up on a one-way street, leading nowhere.
Ścieram teraz do tego połowę skórki cytryny.
That's why I leave.
Tak wygląda gotowy makaron. A ja, kochani, się chyba wścieknę, bo połowa przepisu mi się nie nagrała. A właściwie nagrała mi się, ale z błędem. Na szczęście dużo kroków w tym przepisie już nie zostało, także teraz szybko Wam jeszcze dopowiem. Do łososia i szparagów dodałam jeszcze sok z połówki cytryny. Do tego wrzuciłam potem makaron, dolałam połowę kubka tej wody z makaronu i do tego jeszcze poszedł creme fraiche. I to wszystko. Makaronu już próbowałam, jest bardzo dobry, także polecam Wam zrobić.
Oh, sweet memories of a town I love, but all changed when you left. I keep on asking myself in my mind, were you the one? Were you?
Kochani, odpowiemy sobie teraz na kilka pytań. Ja tutaj mam większość pytań z kategorii takiej trochę tabu. Zrobiłam sobie screenshoty i niebawem postaram się nagrać odcinek właśnie o takiej tematyce tabu. A teraz odpowiem na cztery pięć pytań. Dobra, i pierwsze pytanie brzmi: w filmach często mówisz o babci Grazi, a mama, jakie macie relacje? I słuchajcie, to pytanie pojawia się naprawdę bardzo często pod moimi filmami, szczególnie pod ostatnim filmem z babcią Grazią. Dostałam mnóstwo komentarzy, a nawet wiadomości prywatnych z zapytaniem, czy ja mam rodziców. Dzisiaj rozwieję te wasze wątpliwości i powiem, że mam rodziców. Mamy świetny kontakt. W ogóle to ja mam nadzieję, że moja mama to się na was nie pogniewa trochę, bo naprawdę dostaję tyle komentarzy z zapytaniem, gdzie moja matka? Słuchajcie, moi rodzice nie mieszkają w tym samym mieście, gdzie mieszka babcia i dziadek. I też tak jakoś wyszło, że babcia Grazia jest taka troszeczkę medialna, ona bardzo lubi kamerę, a reszta rodziny mniej. Nie chcą być filmowani, no ja oczywiście muszę to uszanować. Może to jakoś przeoczyliście, ale na przykład na Wielkanoc byłam u mojej mamy, nagrywałam wtedy vloga, mówiłam, że jestem u mamy. Niedawno też mama przyjechała do nas, ale wtedy akurat vloga nie kręciłam. Także pamiętajcie, kochani, że jeżeli czegoś nie widać, to nie zawsze znaczy, że tego nie ma. Była to trudna decyzja, kiedy postanowiłaś się wyprowadzić do Niemiec. Jak zareagowali najbliżsi? Wiecie co, jak sobie teraz to przypominam, to w ogóle to trudne dla mnie nie było. Ja byłam młodziutką kobietą, zakochaną po uszy, nadal jestem, żeby nie było. I ja po prostu bardzo się cieszyłam, byłam bardzo podekscytowana tym, że wreszcie będziemy z moim obecnym mężem cały czas razem, bo trzy lata żyliśmy w związku na odległość. No nie było to jakoś super trudne, bo z Berlina do Polski, tam gdzie ja mieszkam, są tylko trzy godzinki, ale jednak no tęskniło się za tą miłością, tak? Pamiętam, że moja rodzinka reagowała bardzo emocjonalnie, wszyscy płakali, szczególnie moja mama jakoś tak nie mogła sobie z tym poradzić i mój dziadek bardzo, bardzo płakał, to pamiętam. Ja oczywiście też miałam mocno ściśnięte serce, że się wyprowadzam, w ogóle teraz się wzruszam, jak sobie tak to wszystko przypominam, ale jak byłam młodsza, to ja jeszcze... Um, miałam takie przekonanie, że muszę troszeczkę te emocje tłumić w sobie i nie pokazywałam po prostu tak wzruszenia, smutku. Teraz, kilka dobrych lat później, potrafię się lepiej obchodzić ze swoimi emocjami. Pozwalam sobie na wszelkie emocje. Jeżeli chcę płakać, to płaczę. Jeżeli jest mi smutno, to jest mi smutno. No, ale wtedy było troszeczkę inaczej. No i tak jak mówię, ja byłam bardzo podekscytowana tym, że wreszcie będę z moją miłością codziennie. I to właśnie dało mi ogromną siłę. Kolejne pytanie. Czy masz wrażenie, że niektórzy ludzie Cię obserwują, jak gdzieś idziesz, bądź mierzą wzrokiem? Tak, mam bardzo często takie wrażenie i nawet nasi znajomi bardzo często się z tego tak troszeczkę śmieją pod nosem, że jak gdzieś idziemy, to ludzie rzeczywiście zwracają na mnie uwagę. Nie wiem, czy masz tutaj na myśli takie ogólne zwracanie na mnie uwagi jako na kobietę, czy jako na youtuberkę. Jeżeli masz na myśli mnie jako youtuberkę, no to muszę powiedzieć, że coraz więcej osób w Polsce oczywiście mnie rozpoznaje, podchodzicie do mnie, jest mi zawsze bardzo miło, chociaż zawsze się bardzo krępuję, później sobie myślę, Boże, no jak czubek się zachowałam. Taka jestem zawsze trochę spięta, bo to jest dla mnie coś nowego. Ja nie jestem youtuberką, która ma milion obserwujących, że to jest, wiecie, chleb powszedni. I jak ktoś do mnie podejdzie, to zawsze jestem taka troszeczkę mm, Ale ogólnie jest mi bardzo, bardzo miło. Czy historia wojny Polski i Niemiec nie wpływa na Wasz związek? Boże, nie, absolutnie nie. I chyba nic więcej do dodania tutaj nie mam. Zwracanie uwagi drugiej połowie, że przytyła. Czy to dla Ciebie ok, czy nie? Dla mnie osobiście byłoby to ok, pod warunkiem, że powiedziane by to było w dobrej wierze, miło, delikatnie, z miłością, a nie przytyłaś, schudnij. No to jest absolutnie toksyczne, nie powinno mieć miejsca. Ale tak jak mówię, jeżeli jest to powiedziane w dobrej wierze, miło, to ja z tym nie miałabym problemu, bo ja oczekuję od partnera szczerości, tak samo jak nie chciałabym mieć przyjaciółki, która mnie okłamuje, że yy, wyglądam szczupło, jak na przykład przytyłam. Tak samo chciałabym, żeby mój partner był ze mną szczery w każdej kwestii, ale to jest oczywiście moje zdanie. Jeżeli kogoś to rani, no to trzeba oczywiście z partnerem o tym porozmawiać. Jestem ciekawa, co myślisz o kobietach, które wybaczyły zdradę swojemu mężowi. Co myślę o takich kobietach? Nic nie myślę. To jest znowu ta kwestia, którą poruszałam wcześniej, o tym, że każda kobieta powinna dokonywać wyborów i nie bać się o oceny innych. To, że na przykład ja bym postąpiła inaczej, ja bym może nie wybaczyła, to nie znaczy, że inna kobieta też tak musi robić. Każda kobieta ma swoją historię, swoje powody, może wybrać tak jak chce i my nie mamy prawa tego oceniać. Czy jesteś zmęczona macierzyństwem? Tęsknisz za czasem, który był przed ciążą? Czasami jestem naprawdę zmęczona i to tak niewyobrażalnie zmęczona. I nie tylko ja, bo mój mąż również. Oczywiście czasami człowiek chciałby mieć więcej czasu dla siebie. Chciałby mieć dzień, gdzie nie musi rozwiązywać konfliktów w piaskownicy, gdzie może się dłużej wyspać, ale mimo wszystko jakoś nie tęsknię za tym czasem przed dzieckiem. Jamie po prostu skradł nasze serca i mimo że czasami jest ciężko, to nie wyobrażamy sobie życia bez niego. Kolejne pytanie zostało zadane po niemiecku, przetłumaczę je teraz. Jak obchodzisz się ze strachem, zmartwieniami? Czy boisz się śmierci? No, teraz takie mocne pytanie. Muszę przyznać, że boję się. Boję się śmierci. Niestety czasami zazwyczaj przed snem przychodzą do mnie takie myśli. Boję się bardzo choroby, boję się utraty bliskich. Tak na co dzień człowiek się nad tym nie zastanawia, ale czasami przychodzą takie momenty, że zdaję sobie mocno sprawę z tego, że życie nie jest wieczne, że kiedyś yy, moi bliscy odejdą. No i powiem Wam, że nie radzę sobie z tym za bardzo. Na pewno powinnam się temu tak bardziej przyjrzeć. Nie wiem, dajcie znać może, jak to jest u Was.
The further we move on from all those yesterdays, happiness gets nearer. The light that we see closing in so fast ahead.
Słuchajcie, z tego miejsca pragnę pozdrowić moją stabilność emocjonalną, która chwilowo gdzieś zaginęła, bo właśnie przez cały pokój przyleciał długopis. Słuchajcie, od kilku dni wszystko idzie nie tak, szczególnie rzeczy związane z pracą, również z YouTube'em. Wyobraźcie sobie, że właśnie zgrywam materiał i okazało się, że nie tylko ten urywek z gotowaniem się źle zapisał, ale też spora część innego materiału, którego długo nagrywałam i teraz nie mam czasu, żeby nagrać go jeszcze raz, bo zaraz przygotowujemy urodzinki dla Jamie'ego i jest już bardzo późno, także jestem wściekła. Dodatkowo Zepsuło mi się właśnie światło. Teraz mam tutaj inne, takie postawiłam, na szczęście miałam. I mówi się, że jak zaczynamy taką intensywną podróż z manifestacją, to zanim nasze życzenia się zmanifestują, wszechświat podrzuca nam kłody pod nogi i wszystko idzie nie tak. Ja myślę, że to jest właśnie ten test dla mnie i tego się będę trzymała. Ostatnio Aga Hola nagrała świetny materiał, no super jej to wyszło, właśnie o manifestacji. Ja Wam wrzucę linki w opis, bo naprawdę jest warto to zobaczyć. No, także tak to wygląda. Nie mam połowy materiału. Właśnie szlachałam do Markusa, że nie wrzucam filmu, bo co to będzie za film, ale jednak wrzucę. Już nie mówię o tym, że mam tutaj zobowiązania oczywiście biznesowe też, ale oprócz tego nie chcę robić przerwy, także wybaczcie mi, że ten vlog jest taki, jaki jest. Te tematy, które poruszyłam, te rzeczy, które chciałam Wam pokazać, nagram jeszcze raz i będą one w przyszłym vlogu, ok? No, także miśki, dziękuję Wam za zrozumienie. Teraz idę szykować z Markusem ym, prezenty, dekoracje na jumperskę Jamie'ego. I bardzo Wam dziękuję, że ze mną jesteście. Czekam jak zawsze na Wasze komentarze i do zobaczyska już za tydzień.
And I know somewhere, somewhere's a place where we can build our memories. Somewhere, just hold on tight, it'll be alright. Show me the way. Show me a way to somewhere. Show me the way. Show me the way. Show me a way to somewhere. Show me the way. Show me a way where we can build our memories. Show me the way. Show me a way to somewhere.